Dzisiaj mamy tutaj A6 na wymianę oleju w CTV w skrzynce, czyli przepraszam, w CVT, czyli w multitroniku tak zwanym. To już jest kolejna wymiana, dlatego że tu był oryginalny filtr, olej był w słabej kondycji. No teraz olej już jest całkiem i kolorowo, i zapachowo, ale widać, że trochę wypłukał, bo nie jest klarowny. I co, to tu wielki ajwaj nie ma. Odkręcamy tutaj korek, mianowicie Torx 60. I co? I tam mamy jeszcze do wymiany, ja już ostatnio go wymieniałem, mamy tutaj, nie wiem czy widać, czy nie widać, będzie widać chyba z tego, tu mamy filterek, o, tam chyba widać, do tego tutaj przewodami idzie, o, idzie przewód ciśnieniowy do niego. Teraz widać, o tutaj do chłodnicy. O tak jest, o, przepraszam. Tu jest chłodniczka, o tak. Tu jest chłodnica u oliwy. Idzie przewód do niego. I tam ten filterek jest przykręcany na 3 śrubki, tak? Chyba widać, o. Tutaj jest sobie tam. O, widać filterek właśnie, jest przykręcany. No i wymieniamy. Tutaj jest podwójny korek, tak, nalewamy, odpalamy motor. I cała ajwaj. Żeby komuś się może przyda. A propos tego, tak, bo niektórzy, no różne pytania są. Audi przewiduje 160 wymianę. Ja zalecam, jak patrzę po klientach, jak ktoś robi miasto, to max 30. A jak ktoś jeździ agresywnie, to nawet sobie, no nie wiem, czy robi częściej, no może częściej to już przesada, ale no niestety 3 dychy to jest takie, uważam, optymalny czas wymiany. Tu jeszcze muszę naprawić klientowi, bo stoi dęba. O, tego się nie da ruszyć, muszę to rozebrać. Standardowy temat. No i tyle, no. Nalewamy, odkręcamy. Jak ktoś tam będzie miał jakieś pytania, to... Takie a propos, no jak ktoś będzie robił, to zakręcić sobie korek, nalać 7,5 litra oliwy, odpalić skrzynię i właśnie jak my wymieniamy, ktoś robi to z filtrem, tak jak ja ostatnio, to śmiało można normalnie wziąć lejek i kawałek węża i lać od góry, tak? A jak, że tak powiem, ktoś tego nie robi, no to niestety trzeba wyrywać przez ten, trzeba mieć pompkę, taką tam już widzieliście pewnie na innych filmach moich, i trzeba napompować i przez tę oliwkę od spodu i później na odpalonym motorze sprawdzać, tak? No to tyle, bo to więcej nic tu nie powiemy. Tam jeszcze jest widać chyba korek od mechanizmu różnicowego. A nie widać. O, tam tu jest uzupełnienie tam w mechanizmie.
To jest korek. O. I to jest korek do poziomu. Oliwy. No i tyle. O, widzę, że jest rozwulkanizowana tutaj guma, coś trzymająca wydeszek od tego. A, bo tu ktoś coś już robił, opaski i dlatego źle ustawił. No i co? No to tyle.